Witajcie kochani, z tej strony Małgorzata Falkowska i witam Was na kanale Gadam Bez Końca. Dzisiaj będzie krótko, ale wiecie, jak przychodzą do mnie koperty i ja wiem, wyczułam, że jest tam książka, to ja mogę naprawdę poczekać, aż zbierze się tego trochę więcej, żeby otworzyć, ale gdy przyszło pudełko, trochę takie jak z butami, to nie, musiałam od razu to nagrać. Taka, wiecie, dzisiejsza, no lepiej dzisiejsza niż wczorajsza, prawda? Dlatego od razu Was proszę, zostawcie łapki w górę, subskrybeczki i do zobaczenia wkrótce, ale najpierw pudełeczko. Proszę bardzo. Co to jest? Dobrze, mam nożyczki. O, już widzę, że taka jest od wydawnictwa Insignis. No, lubię książki od nich, bo mają w ogóle książki związane z grami. A jak wiecie, mój mąż jest gamerem, więc fajnie jakby tutaj nam to współgra. Pamiętam, że kiedyś rzuciłam taki tekst, jak on grał w Assassina, że ja przeczytam tego Assassina, żeby zobaczyć o co chodzi i sprawdzi moją wiedzę, ale jeszcze nie przeczytałam, nie mówcie mu. Ale mam, więc bardzo dziękuję. Teraz nie wiem, jak to otworzyć. To jakiś nożyk powinnam sobie skołować, ale nie. Będę dzielna. Będę dzielna i otworzę tak. Mam nadzieję, że tu nie ma, jakby było coś szklanego czy coś, to by powiedzieli, no nie? Chyba. A ja znam, albo napisali, ale jak mają napisać, jak ja nie czytam nawet przecież tego, co jest. Po prostu taka jestem szczęśliwa, że przychodzi do mnie paka, że... O. No i mamy folię bąbelkową, proszę Państwa. Jest folia bąbelkowa, folia bąbelkowa i... O! Nie, przepraszam, to nie folia. <gasps> Wyglądam głupio, ale muszę to założyć. Boże, to się chyba zakłada. Tak. Mówiłam cały czas wszystkim dookoła. Mówcie na mnie księżniczka. I co nie chcieli. Nie wiem, czy to będzie się tak... Jezus, czy to... O, nie o, trzyma się, trzyma się, trzyma się. Dobra, dobra, trzyma się. Cały czas mówiłam, że jestem księżniczką. Proszę bardzo, oto dowody. Ja już wiem, co to jest i powiem Wam, że bardzo, bardzo jestem ciekawa tej książki, bo autorka jest Uwaga, uwaga, uwaga. YouTuberką, bym powiedziała, że tak jak ja, ale ze mnie marna youtuberka, bo ona ma dużo więcej subskrypcji niż ja. Jak nie podbijecie, no to cóż, trudno. I zobaczcie, księżniczka incognito. Naprawdę. O Jezu, to spada mi? A ja chciałam być księżniczką. No dobra, trzymam się, trzymam. No, dobra. Już sam opis, zobaczcie. Od zawsze marzyłam tylko o jednym, żeby nie być księżniczką. No jak mogłaś być księżniczką, jeżeli ja jestem księżniczką, tak? A teraz wylądowałam w pokoju z dziewczyną ogarniętą obsesją, żeby zostać jedną z nich. Pewnie ze mną. No, no, no. Powiem Wam, okładka ciekawa, opis jeszcze lepszy i w ogóle nie, wstyd mi powiedzieć, ale to będzie pierwsza książka, za którą się zabiorę. Tak, tak, tak. Będę tu widziała siebie. Falkowska księżniczka. No i wiecie, co jeszcze tu jest? Rozwód. Rozwód. To jest chyba to samo rozwód. A że zdejmę, przepraszam bardzo, ale to jest to samo chyba rozwód, w którym działa się akcja Słodkich Kłamstewek. Ja obejrzałam wszystkie sezony Słodkich Kłamstewek. Wciąż zastanawiałam się, kim jest A. Naprawdę. Zrobili mnie w konia oczywiście, ale trudno, nie o tym. Powiem Wam, że Insignis naprawdę się postarało i autorka, ja Wam pokażę tutaj zdjęcie, może kojarzycie z YouTube'a faktycznie, naprawdę postarała się i stworzyła dość grubą cholera książkę o księżniczce. Czyli o mnie. Jak w ogóle dostałam propozycję, Pani Małgosiu, chce Pani książkę Księżniczka Incognito? Ja sprawdzam zaraz, co to jest i mówię nie, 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 no po prostu o mnie książka, tak? Znaczy o mnie jako księżniczce, tak? Bo tutaj jedna chciała zostać księżniczką, druga nie chciała, więc ja mówię, ja biorę, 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 biorę. No ale tak serio księżniczką nie jestem, ale chociaż sobie powyobrażam. Dziękuję serdecznie. Wydawnictwo Insignis. Nie wiem, jak to się nosi. No, ale chyba jakoś tak. Nie wiem, jak wygląda. Pewnie później się okaże, że głupio wyglądałam. No. Ale dobra, dobra. Jakaś tam ze mnie księżniczka jest, tak? Dobra. Cholera, spadło. Przepraszam. Dobra, będzie leżało lepiej na półce, jest mniejsza szkodliwość wtedy dla społeczeństwa. Dlatego ja Was proszę o łapki w górę. Dla mnie i dla Insignis. Za to, za to, za to. I za książkę oczywiście. I do zobaczenia wkrótce.